W Rosji słynne radio Apokalipsy rozpoczęło rok od zagadkowych wiadomości, pozostawiając cały świat w stanie gotowości. W Stanach Zjednoczonych samolot Apokalipsy został po raz pierwszy od ponad pięćdziesięciu lat zauważony na cywilnym lotnisku, czego nikt się zdecydowanie nie spodziewał. Początkowo te dwa wydarzenia nie były ze sobą powiązane, ale na początku roku cały świat się zastanawiał, co tu się dzieje, co? Był początek stycznia. Taki okres, gdy ludzie wciąż są znieczuloni przez święta, próbując wrócić do rutyny, ignorując wiadomości, które wydają się zbyt odległe, by się nimi przejmować. Ale tym razem coś przebiło się przez tę tarczę zbiorowego rozproszenia. Coś brzmiało nie tak. Dosłownie się mylił. Pierwszym sygnałem była cisza, która nie powinna istnieć. Przez dziesięciolecia stacja znana jako U V B siedemdziesiąt sześć utrzymywała niemal rytualny wzór. Ciągły, zimny, mechaniczny szum, nadawany dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Dźwięk bez wyraźnego celu, ale paradoksalnie właśnie taki był cel. To szum oznaczał normalność. To oznaczało, że wszystko jest pod kontrolą. Dopóki hałas unosił się w powietrzu, świat się kręcił. Pewnej nocy brzęczenie zostało przerwane. Nie z powodu awarii technicznej, nie przez zwykłą ingerencję. Przerwał mu głos. Pierwszy zapis pochodził z radioamatorstwa w Europie Wschodniej. Monitorował stare częstotliwości, jak prawie każdej nocy. Bardziej z przyzwyczajenia niż z oczekiwania. Gdy zauważył zmianę, pomyślał, że to tylko wyobraźnia. Szum ustąpił miejsca ciszy zbyt krótkiej, by była uspokajająca. Wtedy męski głos, stanowczy, bez wyraźnego akcentu, wypowiedział ciąg niepowiązanych słów, jakby czytał coś, czego nie mógł popełnić błędu. Nic nie zostało wyjaśnione. Bez wstępu. Nie żegnaj. Głos przemówił, ustał, a brzęczenie powróciło. Ten schemat się powtarzał. Kilka godzin później, kilka dni później. Zawsze nieprzewidywalny, zawsze inne. Izolowane słowa, liczby, współrzędne, które donikąd nie prowadziły, a w pewnych momentach coś jeszcze bardziej niepokojącego. Muzyka. Gdy Jezioro Łabędzie zaczęło grać na częstotliwości radiowej, wielu po prostu ją wyłączyło. Nie z otwartego strachu, lecz z pradawnego, niemal zwierzęcego instynktu. Ta piosenka miała historyczny ciężar, którego nie trzeba było tłumaczyć. To nie była tylko klasyczna kompozycja. To było kulturowe ostrzeżenie, echo poprzednich upadków. Eksperci próbowali to bagatelizować. Powiedzieli, że to może być przypadkowa transmisja. Znudzony operator. Test poza czasem. Ale z tymi wyjaśnieniami pojawił się poważny problem.
U V B siedemdziesiąt sześć nie działa w ten sposób. To nigdy nie działało. Każda sekunda tej transmisji jest obliczana. Każda zmiana zostawia ślady, a ta zmiana wydawała się celowa. Podczas gdy specjalistyczne fora tętniły życiem, a nagrania rozprzestrzeniały się po sieciach, zaczęło się kształtować kolejne wydarzenie. Tysiące mil dalej. W Stanach Zjednoczonych pracownicy na cywilnym lotnisku zgłosili coś niezwykłego jeszcze przed świtem. Ruch lotniczy był dziwnie ograniczony. Niektóre wskazówki zostały odizolowane bez jasnego wyjaśnienia. Rozkazy przyszły z góry. Zamówienia, które zwykle nie docierają na lotniska tego typu. Potem pojawił się na horyzoncie. Za duże. Za ciemno. Zbyt cicho jak na taki kontekst. Boeing E cztery B Nightwatch to nie samolot, który można by mylić z innymi. Jej format jest znany osobom zajmującym się obroną, kryzysami globalnymi oraz skrajnymi scenariuszami. Nie przewozi zwykłych pasażerów. To koniec wszystkich normalnych protokołów. Lądowanie było czyste, techniczne, niemal obojętne. Jednak obecni opisali to uczucie jako niewłaściwe. Jakby ten samolot był tam przed odpowiednim czasem. Jakby coś wyszło z niewidzialnego scenariusza, który utrzymuje świat w ruchu. Nagranie telefonów komórkowych, wyciekły zdjęcia, wieści zaczęły się rozchodzić. I podobnie jak w przypadku radia, oficjalna odpowiedź była zbyt szybka i zbyt pusta. Rutynowy trening, standardowa procedura, nic nadzwyczajnego, ale było coś niezwykłego. E cztery B został zaprojektowany dokładnie tak, aby nie musiał lądować na lotniskach cywilnych. Istnieje na wypadek, gdy bazy wojskowe nie są już bezpieczne. On jest planem po planie. Ostateczność. A teraz to tam było, odsłonięte, widoczne, prawdziwe. Zbieg okoliczności zaczął niepokoić nawet najbardziej sceptycznych. Dwa narzędzia stworzone na koniec świata. Dwa historycznie rywalizujące kraje. Dwa bardzo rzadkie zdarzenia. Ten sam okres. Później ta sama oficjalna cisza. Analitycy próbowali wyznaczyć granice. Żadna nie została potwierdzona. Żadna nie została odrzucona. Wszystko było w niewygodnym zawieszeniu między możliwym a niewyobrażalnym. Im więcej czasu mijało, tym bardziej rozprzestrzeniało się uczucie, że widzowie widzą tylko odbicia, cienie rzucane przez coś znacznie większego, znacznie głębszego. Bo prawdziwe kryzysy nie zaczynają się od ogłoszeń. Zaczynają od dyskretnych ruchów, dziwne testy, wiadomości, które słyszą tylko nieliczni, samoloty, które nie powinny lądować tam, gdzie lądują, dźwięki, które nie powinny istnieć w powietrzu.
I być może najbardziej niepokojącym szczegółem jest to. Nikt nigdy oficjalnie nie twierdził, że te wydarzenia były ze sobą niepowiązane. Powiedzieli tylko, że nie ma powodu do zmartwień. Ale gdy świat zaczyna rok słysząc oznaki związane z zawaleniem, prawdziwe pytanie nie brzmi już, czy coś się dzieje, i staje się jak dawno temu to się zaczęło. A gdy transmisje trwały dalej, chaotyczne, zimne, mechaniczne, a samolot znów zniknął z radarów publicznych, zaczęło się formować zbiorowe uczucie, powolne i duszące, jak niewidzialny szum w głowach milionów ludzi. To uczucie, że ktoś gdzieś przekręcił klucz, którego nie powinien był przekręcić. I że teraz światu pozostaje tylko słuchać. Po pierwszych nagraniach historia zaczęła nabierać dziwnego, niemal niewygodnego kształtu. Nie dlatego, że pojawiły się nowe oficjalne informacje, lecz właśnie dlatego, że nic nie zostało wyjaśnione. Radio nadal nadawało, samolot już odleciał, a świat utknął w dziwnej przepaści między tym, co widziałem, a tym, co nigdy nie zostało wyjaśnione. W przypadku rosyjskiego radia największą uwagę przyciągała ich nalegania. To nie było odosobnione zdarzenie, ani pojedyncza, niestandardowa transmisja. Wiadomości napływały w różne dni, o różnych porach, zawsze przerywając monotonię zgiełku, który przez dekady był jedyną częstotliwą ofertą. Dla tych, którzy śledzili to od lat, nie wydawało się to błędem. To było jak aktywacja. Głosy nie dawały po sobie znać nerwowości. Nie było pośpiechu ani wahania. Każde słowo było wypowiedziane precyzyjnie, jakby czytano je ze starego protokołu, czegoś wytrenowanego do zmęczenia. Ton zawsze był ten sam. Zimno, neutralny, depersonalizowany. Nie było emocji, bo najwyraźniej nie były częścią funkcji tej wiadomości. Gdy utwór został ponownie wyemitowany, efekt był natychmiastowy. To nie było zwyczajne, nie było niewinne i zdecydowanie nie wydawało się przypadkowe. Wybór tego konkretnego dzieła przypomniał wielu osobom o historycznych momentach związanych z upadkami i drastycznymi zmianami. To w połączeniu z historią samego radia sprawiło, że nawet osoby, które nigdy nie zwracały uwagi na temat, zaczęły zwracać uwagę. Po drugiej stronie świata epizod amerykańskiego samolotu nie uspokoił się z upływem dni. Wręcz przeciwnie. Im bardziej rząd próbował traktować lądowanie jako coś banalnego, tym dziwniejsze wydawało się wszystko. Bo E cztery B to nie jest byle jaki samolot. Nie istnieje w zwykłych sytuacjach. Nie pojawia się na lotniskach cywilnych dla wygody. Przedstawiciele lotniska informowali, że jeszcze przed lądowaniem panowała atmosfera niezwykłego napięcia. Szybkie rozkazy, niewiele wyjaśnień, Odizolowane obszary bez jasnego technicznego powodu. Nie było to ogłoszone ćwiczenie, nie było żadnej wcześniejszej komunikacji. Wszystko działo się nagle, jakby lotnisko było tylko improwizowanym punktem w czymś większym. Samo lądowanie było szybkie, kontrolowany, brak błędów, ale czas spędzony na ziemi przyciągał uwagę. Nie było tego typowego ruchu długiego postoju. Samolot pozostał tam tylko na tyle długo, by wykonać konkretny etap, po czym odleciał. To wzbudziło podejrzenia, że celem nie był odpoczynek ani konserwacja. To było coś innego. Zdjęcia wykonane przez cywilów zaczęły krążyć niemal natychmiast. I choć żaden nie wykazał niczego wyraźnie nielegalnego lub tajnego, sam fakt, że ten samolot tam był, był już niepokojący. Bo jest symbolem. Symbol scenariuszy, których nikt nie lubi sobie wyobrażać. Zbieg okoliczności czasowych między tymi dwoma wydarzeniami zaczął być poważnie komentowany. Nie tylko w mediach społecznościowych, ale także w niezależnych analizach, wyspecjalizowanych kanałach i forach wojskowych. Nikt nie twierdził, że to bezpośrednie połączenie, ale prawie wszyscy mówili to samo. To nie był komfortowy moment. Sam początek roku był już naładowany napięciami międzynarodowymi, aktywne konflikty, agresywne przemówienia. Ruchy wojskowe ogłaszały mniej przejrzyście niż zwykle. W tym scenariuszu zachowanie rosyjskiego radia i lot amerykańskiego samolotu wydawały się być nie na miejscu, ale wciąż częścią tej samej planszy. Najbardziej przeszkadzał mi brak zamknięcia. Żadna z tych spraw nie miała jasnego zakończenia. Radio nie wróciło na pewno do starego standardu. Lot samolotu nie został szczegółowo wyjaśniony. Wszystko zostało otwarte, a historie, które pozostają otwarte, mają tendencję do wzrostu w zbiorowej wyobraźni. Dla zwykłej opinii publicznej uczucie było proste. Wydarzyło się coś ważnego, ale nikt nie chciał tego wyjaśniać. A gdy wydarzenia bezpośrednio powiązane z protokołami końca świata pojawiają się bez wyjaśnienia, strach przestaje być fantazją i staje się instynktem. Programy informacyjne próbowały iść dalej. Pojawiły się inne nagłówki. Jednak te dwa epizody były nadal cytowane, nie zawsze podkreślane, ale zawsze obecne. Jak cień, który nie znika całkowicie, nawet gdy światło się zmienia. Radio wciąż tam było, nadawało. Samolot nie był już widoczny, ale wiadomo, że gdzieś się znajduje. Zawsze gotowy, zawsze aktywny. A to połączenie podsycało niepokój, który trudno było określić, ale łatwo było odczuć. Nie było żadnych eksplozji. Nie było oficjalnych ogłoszeń kryzysowych, ale było zbyt wiele znaków, by je zignorować. Za dużo dźwięków, za dużo ruchów, cisza, która trwa zbyt długo. I tak, gdy kalendarz się rozwijał, a świat próbował iść dalej normalnie, pytanie krążyło w głowach tych, którzy śledzili to wszystko od początku.
Te wydarzenia były tylko odosobnionymi ćwiczeniami. A może były to pierwsze oznaki, że coś poważnego jest przygotowywane z dala od oczu opinii publicznej? Historia, ewidentnie, jeszcze się nie skończyła. Z biegiem tygodni zaczęło się dziać coś ciekawego. Historia nie była już tylko o dwóch posamczych wydarzeniach i stała się częścią codziennego życia tych, którzy uważniej śledzili międzynarodowe wiadomości. To już nie był niszowy temat. Radio Apokalipsy i Plan Apokalipsy zaczęły pojawiać się w powszechnych rozmowach, programach analitycznych, luźnych komentarzach na końcu raportów, które oficjalnie dotyczyły innych tematów. W przypadku radia nadal pojawiały się nowe płyty. Nie było dnia, gdy ktoś gdzieś na świecie nie monitorował tej częstotliwości. Ludzie spali z włączonym radiem. Inni budzili się w środku nocy, żeby sprawdzić, czy dzieje się coś innego. I od czasu do czasu to się zdarzało. Transmisje zaczęły się bardziej różnić. Niektóre wczesne poranki głos pojawiał się tylko raz. Innym razem przerywał brzęczenie kilka razy z rzędu, jakby ktoś testował granice. Powtarzał instrukcje, potwierdzał niewidzialne paragony. Nie było potwierdzenia, kto podsłuchuje po drugiej stronie. Tylko pewność, że te wiadomości nie były przypadkowe. Najbardziej niepokojące jest to, że mimo tak wielu nagrań krążących w obiegu, żadne techniczne wyjaśnienie nie zostało całkowicie zamknięte. Eksperci się ze sobą nie zgadzali. Niektórzy twierdzili, że to stare protokoły używane ponownie. Inni twierdzili, że były to testy gotowości. Ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Nie było to powszechne. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych zaczęły pojawiać się fragmentaryczne informacje o niestandardowych ruchach lotniczych. Nic oficjalnie nie potwierdzono, ale niezależni obserwatorzy zauważyli zmiany w trasach, coraz częściej widywane strategiczne samoloty, ćwiczenia, które wcześniej były dyskretne, teraz stają się bardziej widoczne. Nic, co w izolacji oznaczałoby kryzys, ale do tego, co już się działo, uczucie czujności wzrosło. Epizod lądowania E cztery B nie został zapomniany. Wręcz przeciwnie. Został uznany za ważny punkt milowy. To przed i po. Wcześniej wszystko wydawało się normalne. Później każdy minimalny ruch zaczął być analizowany za pomocą lupy. Bo jeśli samolot stworzony do zarządzania krajem po ataku nuklearnym może pojawić się na lotnisku cywilnym bez ostrzeżenia, to pojęcie normalności może wymagać rewizji. Milczenie władz pozostało decydującym czynnikiem.
Nie było mocnych zaprzeczeń, nie było szczegółowych wyjaśnień. To tylko ogólne frazy, zawsze te same, jakby trzeba było zamknąć tę materię siłą. Ale im bardziej próbowałeś się zamknąć, tym więcej pytań się pojawiało. W niektórych krajach zalecenia dotyczące obrony cywilnej zaczęły być aktualizowane. Nie w sposób alarmistyczny, lecz z drobnymi zmianami w języku. Terminy takie jak ekstremalne zdarzenia i mało prawdopodobne scenariusze zaczęły pojawiać się coraz częściej. Dla większości ludzi pozostało to niezauważone. Dla tych, którzy już zwracali uwagę, brzmiało to jak kolejny sygnał. Historia zyskała na sile właśnie dlatego, że nie miała natychmiastowego punktu kulminacyjnego. Nie było eksplozji, nie było żadnego ogłoszenia, nie było widocznego pęknięcia. Wszystko działało dalej. Ale dyskomfort pozostał. To było tak, jakby świat szedł z częściowo zaciśniętym hamulcem ręcznym, a nikt nie przyznawał się do tego na głos. Radio nadal nadawało. Czasem tylko brzęczenie, czasem coś więcej. A każde nowe przerwanie wystarczałoby wszystko na nowo rozpalić. Filmy pojawiły się ponownie. Nagrania audio zostały ponownie przeanalizowane. Ludzie próbowali znaleźć wzorce tam, gdzie może ich nie było, albo było ich za dużo. Płaszczyzna apokalipsy z kolei znów zniknęła z debaty publicznej, ale nie z pamięci zbiorowej. Stała się ona symbolem czegoś większego niż to konkretne lądowanie. Reprezentował ideę, że struktury stworzone specjalnie na ten cel są nadal aktywne, utrzymywane i gotowe. I że w pewnym momencie ktoś zdecyduje się je wprowadzić w ruch. Na początku wielu traktowało wszystko jako internetową przesadę, ale z czasem nawet najbardziej sceptyczni zaczęli przyznawać, że ten zbieg okoliczności był, delikatnie mówiąc, niewygodny. Dwa symbole powiązane z ekstremalnymi scenariuszami. Dwa kraje centralne w globalnej równowadze. Ten sam okres. Ta sama cisza. I tak, bez oficjalnych ogłoszeń, syren, wyraźnych nagłówków, rok mijał w dziwnym poczuciu powściągliwego oczekiwania. Jakby świat czekał na coś, czego nikt nie potrafił nazwać. Może nic się nie wydarzy. Może to wszystko było tylko sumą ćwiczeń i audycji wyrwanych z kontekstu. Ale dopóki radio mówiło, a samoloty przeznaczone na najgorsze się poruszały, wątpliwości pozostawały. A wątpliwości, gdy dotyczą końca, nigdy nie są nieszkodliwe. Z czasem temat przestał być traktowany jako ciekawostka, a zaczął być śledzony niemal jak nieformalny biuletyn o ryzyku. Nie było ustalonego czasu, kiedy coś miało się wydarzyć, ale ludzie zawsze czekali. Radio mogło mówić w każdej chwili. Nowy rekord samolotu może pojawić się znikąd. I to ciągłe oczekiwanie zaczęło wyczerpywać tych, którzy śledzili wszystko uważnie. W przypadku radia jedno stało się jasne. Liczba transmisji nie malała.
Wręcz przeciwnie, stały się one częstsze niż w poprzednich latach. To już nie były sporadyczne przerwy. Bywały tygodnie, gdy głos pojawiał się w kolejnych dniach. Dla tych, którzy monitorowali, nigdy wcześniej nie zdarzyło się to w ten sposób. Dokumenty zaczęto katalogować dokładniej. Harmonogramy, czas trwania, rodzaj wiadomości. Niektórzy zauważyli, że pewne słowa pojawiały się ponownie po kilku dniach, zawsze w innych kontekstach, jakby były częścią ograniczonego, ale funkcjonalnego słownictwa. Nie wyglądało to na improwizację. Czułem się jak ciągłe używanie czegoś aktywnego. Inny szczegół zwrócił uwagę. Radio nigdy nie wydawało się popełniać błędów. Nie było duszenia się, śmiechu, żadnych powszechnych ludzkich wad. Głos wszedł, powiedział dokładnie to, co trzeba było powiedzieć i wyszedł. Jakby ktoś po drugiej stronie nie mówił, tylko wykonywał zadanie. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych epizod z samolotem zaczął rodzić pytania, na które nikt oficjalnie nie odpowiadał. Dziennikarze próbowali porównać dane z lotów, publicznych agend i ogłaszających ćwiczeń wojskowych. Nic nie pasowało do końca. Zawsze brakowało czegoś czegoś. W najważniejszych momentach zawsze brakowało informacji. Niektóre media domagały się nawet bardziej szczegółowych wyjaśnień. Otrzymywali niejasne odpowiedzi lub wcale. W niektórych przypadkach całe opowiadania publikowano bez jednej bezpośredniej oficjalnej przemowy, z jedynie powtarzanymi ogólnymi notatkami. To zamiast zakończyć sprawę, tylko potęgowało uczucie, że czegoś unikać. Z biegiem dni zaczęły pojawiać się inne raporty, zawsze równoległe, nigdy centralne. Pracownicy z sektorów strategicznych rozmawiają o rutynowych zmianach. Wzmocnione szkolenie wewnętrzne. Procedury są rewidowane, nic z tego nie zostało ogłoszone jako odpowiedź na konkretne zagrożenie, ale wszystko zdawało się dziać jednocześnie. Historia zaczęła nabierać dziwnej wagi właśnie dlatego, że nie było żadnego ostatecznego wydarzenia. Nie było zerowego dnia, nie było żadnego jasnego ogłoszenia. Wszystko wydawało się rozbite. Radio mówiło tutaj, samolot pojawił się tam. Komunikaty zmieniały się gdzie indziej, a świat próbował połączyć te elementy, nie wiedząc, czy naprawdę należą do tej samej układanki. Zwykła opinia publiczna odczuwała to w sposób rozproszony. Nie jako panika, lecz jako dyskomfort. Ludzie komentowali, że są bardziej uważni na wiadomości międzynarodowe, że czuli ciężką atmosferę, nawet nie wiedząc, jak to wyjaśnić. Jakby termin apokalipsa, używany zarówno dla radia, jak i samolotu, przestał brzmieć przesadnie i zaczął nas naprawdę niepokoić. Na forach i niezależnych kanałach najczęściej używanym słowem nie jest już teoria, lecz przygotowanie. Nie w skrajnym sensie, lecz jako koncepcję. Przygotowanie systemu, przygotowanie odpowiedzi, przygotowanie czegoś, co oficjalnie nie miało miejsca.
Radio pozostało najbardziej stałym elementem w całej historii. Nie ruszyła się, nie zmienił miejsca, nie musiał być widzieć. Wystarczyło istnieć. Wystarczyło mówić nieregularnie, by przypomnieć sobie, że coś jest aktywne, działa, czeka. Samolot nawet nie pojawił się ponownie na innym cywilnym lotnisku, był nadal cytowany jako dowód na przekroczenie granic, ponieważ pewne protokoły istnieją właśnie po to, by nie były łamane publicznie. A gdy już się pojawiają, to dlatego, że ktoś zaakceptował ryzyko bycia zauważonym. Żaden rząd nie potwierdził żadnego związku między tymi dwoma incydentami. Żaden ekspert nie mógł udowodnić, że było to coś innego niż nietypowe ćwiczenia i transmisje. Ale jednocześnie nikt nie mógł z całą pewnością powiedzieć, że za tym wszystkim nie kryje się nic. I wtedy historia weszła w jeszcze bardziej niekomfortową fazę. Faza, w której świat przyzwyczaja się do obcego. Audycje radiowe nie są już wiadomościami, ale nie przestają się tym zajmować. Lądowanie samolotu przestało być nagłówkami gazet, ale wciąż było pamiętane. Wszystko wciąż tam było, w tle, jak ciągły hałas. Początek roku, który powinien być naznaczony oczekiwaniami i nowymi początkami, stał się związany z tymi obrazami i dźwiękami. Do radia, które nie powinno tak mówić. Do samolotu, który nie powinien tam lądować. Do oficjalnej ciszy, która mówiła zbyt mało. I choć nic oficjalnie nie zostało powiedziane, ogólne uczucie było proste i trudne do zignorowania. Coś zostało wywołane. Może mały, może duże, może tylko zapobiegawcze, ale wywołany. Historia się nie skończyła. Po prostu przeszła na linię oczekiwania. I dopóki radio nadawało, a budowa stworzona na najgorsze działała, nawet dyskretnie, to oczekiwanie było naładowane napięciem. Bo jeśli chodzi o znaki związane z końcem, najbardziej przeraża nie hałas. Chodzi o to, że wszystko wciąż wydaje się zbyt spokojne. Z biegiem miesięcy nic nie wybuchło. Nie ogłoszono żadnego ogłoszenia. Nie rozległa się syrena. A jednak uczucie, że coś się zmieniło, pozostało. To nie był jawny strach przed tymi, którzy sprawiają, że ludzie biegną ulicami. To było coś bardziej dyskretnego, trudniejszego do wskazania, ale niemożliwego do zignorowania dla tych, którzy śledzili wszystko od początku. Radio Apokalipsy nadal było aktywne. Nie wrócił całkowicie do starego wzoru, ale też nie skalował się definitywnie. Wiadomości zaczęły pojawiać się coraz rzadziej, jakby ktoś zmniejszył głośność eksperymentu, który już się rozpoczął.
Mimo to każde nowe przerwanie szumów usznych miało wpływ na niego, bo teraz świat wiedział, że radio potrafi mówić. I to samo w sobie zmieniło wszystko. Minęło kilka tygodni bez niczego nowego, aż nagle pojawiło się nagranie ponownie. Zawsze krótkie. Zawsze tego potrzebuję. Zawsze wystarczyłoby pamiętać, że ta struktura nadal działa, karmiona, obserwowana, gotowa. Nie było sposobu, by wiedzieć, czy te wiadomości były ostatecznymi testami, wewnętrznymi potwierdzeniami, czy po prostu konserwacją starego systemu. Ale sam fakt, że się zdarzały, mówił wiele. W Stanach Zjednoczonych samolot Apokalipsy nigdy więcej nie został widziany na innym cywilnym lotnisku. Oficjalnie odcinek zakończył się jako odosobnione wydarzenie. Brak publicznego śledztwa. Brak szczegółowego wyjaśnienia. Stopniowo prasa przeszła na inne tematy. Wojny trwały dalej. Pojawiły się kryzysy. Świat podążał swoim zwykłym, chaotycznym rytmem. Ale dla tych, którzy byli uważni, to lądowanie nigdy nie przestało być kamieniem milowym. Bo pokazał coś, co rzadko jest widoczne. Że plany awaryjne to nie tylko teorie w starych dokumentach. Oni żyją, praca i mogą zostać wywołane bez ostrzeżenia. Z czasem historia radia i samolotu zaczęła być opowiadana w niższym tonie, niemal jak szept. Nie dlatego, że został zapomniany, ale dlatego, że wydawał się zbyt ciężki, by powtarzać go cały czas. To był temat, który pojawiał się późno w nocy. Podczas poważnych rozmów, gdy ktoś pytał, pamiętasz to? I wszyscy pamiętali. Pamiętali początek roku, dziwnych nagrań. Muzyka gra tam, gdzie nie powinna. Z samolotu, który nie powinien tam być. O ciszy, która nastąpiła potem. I przede wszystkim poczucie, że to wszystko nie było stworzone dla zrozumienia przez publiczność, lecz ostatecznie się wydostało. Może nic poważnego nie było naprawdę przygotowywane. Być może to wszystko było tylko niewygodnym zbiegiem okoliczności, potęgowanym przez już napięty globalny kontekst. Być może radio przechodziło techniczne modyfikacje, a samolot po prostu przestrzegał rzadkiego protokołu. Wszystkie te wyjaśnienia są możliwe, ale jest coś, czego żaden z nich nie jest w stanie wymazać. Fakt, że dwa symbole bezpośrednio powiązane ze scenariuszami końca świata wyszły niemal jednocześnie poza oczekiwane zachowanie. Fakt, że to się stało bez jasnych wyjaśnień. A fakt, że od tamtej pory świat wydaje się trochę bardziej uważny i trochę cichszy, bo gdy pojawiają się takie znaki, nie muszą od razu nic ogłaszać. Czasem służą jedynie do testowania granic, żeby sprawdzić, czy wszystko nadal działa. Pamiętać, że pewne struktury istnieją właśnie wtedy, gdy to, co niewyobrażalne, przestaje być niemożliwe.
I może właśnie dlatego tak trudno jest tę historię naprawdę zamknąć. To nie kończy się na ostatnim wydarzeniu, kończy się to wątpiącą. Wątpliwości, czy to wszystko to tylko zbiorowy strach, albo czy to było dyskretne ostrzeżenie, że gdzieś poza naszym wzrokiem ktoś postanowił sprawdzić, czy świat wciąż jest gotowy na najgorsze. Radio wciąż tam jest. Samolot nadal istnieje. A oficjalna cisza pozostaje jedyną odpowiedzią. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw swoją opinię w komentarzach. Podzielcie się swoimi teoriami. Powiedzcie, co według was naprawdę się wydarzyło i jaką tajemnicę chcielibyście usłyszeć tutaj na kanale. Twoje polubienie i subskrypcja pomagają utrzymać tę historię przy życiu, bo czasem prawdziwy strach nie tkwi w tym, co się dzieje, ale w tym, co może być przygotowywane w ciszy.